W przedszkolu oraz
Przewodnicząca, Wysoka Rado, ja bardzo żałuję, że pani prezydent poszła i bo chciałem do niej osobiście to pytanie zadać.
wysokość wznoszonej opłaty, tak?
Ja pamiętam w czerwcu, kiedy były przegłosowywane podwyżki opłat za przedszkola, to w uzasadnieniu do tej uchwały była bardzo wyraźna informacja, że z tego tytułu budżet miasta ma być zasilony dodatkowymi 12 milionami złotych.
Do godziny 15 godzina kosztuje 110 zł. Do godziny 16 kosztuje 160 zł. Dlaczego jest 50 zł różnicy?
Dzisiaj usłyszałem od pani prezydent, że tak naprawdę ta uchwała była konstruowana w taki sposób, że rodzice mieli w ogóle nie odczuć tej podwyżki, bo była cała masa rozmaitych zwolnień w tej uchwale zaproponowana, więc chciałem zapytać panią prezydent, skąd te 12 milionów się miało wziąć, skoro nie z kieszeni rodziców.
Z czego to się wzięło? Dlaczego oni uważają, że to są dwie różne godziny? I to ogromna różnica. Ale ja tak powiem, chciałabym wiedzieć.
No ale rozumiem, że pan prezydent powinien odpowiedzieć na to pytanie. Dalej zgadzam się z radnym Dworczykiem, że ten mechanizm zaproponowany w ustawie, który z automatu podnosi opłaty za żłobek w zależności od uchwalonej przez Sejm minimalnej pensji, również jest niewłaściwy. I chciałem zapytać, w jaki sposób już teraz od 1 stycznia wzrosną te opłaty za przedszkole zgodnie z zaproponowanym przez Państwa mechanizmem, bo z tego co pamiętam, Sejm niedawno przegłosował podwyżkę pensji minimalnej. Czy Państwo możecie powiedzieć, jak od 1 stycznia, jak wzrosną te opłaty? Natomiast co do zasady w ogóle, mam takie zastrzeżenia do całego tego zamieszania wokół przedszkoli, bo pan premier Tusk 2 tygodnie temu był uprzejmy powiedzieć, że ustawa, którą zmieniono o systemie oświaty, tak naprawdę miała w ogóle w założeniu nie służyć podwyżkom w opłat za przedszkola i żłobki i że taka była intencja Platformy Obywatelskiej. Więc ja chciałem się zapytać, jak to jest możliwe, że pani prezydent Hanna Gronkiewicz-Waltz, która jest wiceprzewodniczącą Platformy Obywatelskiej, nie wiedziała o tych intencjach Platformy Obywatelskiej i mimo wszystko, wbrew intencjom Platformy Obywatelskiej, te ceny za opłaty w żłobkach podniosła. To wszystko, o czym tutaj mówię, powoduje, że ja osobiście, mimo tego, że chcę brać słowa pani prezydent za dobrą monetę, nie do końca jestem w stanie uwierzyć Platformie Obywatelskiej, że rzeczywiście ma wolę obniżenia tych stawek i uważam, że jest to po prostu nic innego jak taka przedwyborcza kiełbasa i śmiem przypuszczać, że za kilka miesięcy do problemu podwyżek cen za przedszkola wrócimy. W związku z tym pozwolę sobie złożyć na ręce pani przewodniczącej projekt zmiany do proponowanego przez was projektu uchwały, w którym to projekcie Rada Miasta podejmie zobowiązanie, że do 31 grudnia 2004 roku stawki zaproponowane w tej uchwale na dzień dzisiejszy nie ulegną zmianie. I 14, tak. 14, przepraszam. I będę to traktował jako test test dobrej woli ze strony Platformy Obywatelskiej i tych deklaracji, które teraz tutaj z ust pani prezydent i przedstawicieli klubu Platformy padają. Jeżeli państwo się zgodzicie na to, że do końca kadencji tej Rady i do końca kadencji pani prezydent nie podniesiecie tych opłat, to rzeczywiście uwierzę, że nie jest to kiełbasa wyborcza, tylko rzeczywiście wola obniżenia opłat. Jeżeli państwo się nie zgodzicie na tą poprawkę, to będę przekonany, że jednak jest to kiełbasa wyborcza. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, pan radny Jarosław Krajewski.
Pani Przewodnicząca, Panie Prezydencie, Szanowni Państwo. Otóż Pani Prezydent, jak rozumiem, wyszła, już nie wróci na dalsze posiedzenie Rady Warszawy, ale mogłaby tylko i wyłącznie ona odpowiedzieć, jak było naprawdę i skąd ten projekt uchwały trafił do Rady Warszawy. Bo zaniepokoiła mnie jedna wypowiedź. Otóż odnośnie tego, kto wyznacza kierunek, w jakim zmierzają sprawy w Warszawie. Otóż dowiedzieliśmy się, że ten kierunek wyznaczył pan Donald Tusk, kandydat na posła z Warszawy, a jak ja pamiętam, to jest to mieszkaniec Sopotu, osoba, która odprowadza podatki w Sopocie, chyba że odprowadza od niedawna, może od dzisiaj, może od kilku dni, te podatki w Warszawie. Jeżeli tak by było, to zakładam, że warszawski ratusz zamiast prowadzić kampanię Brat Pitt, to by prowadził brat Donald, brat Tusk, odprowadza tutaj podatki, jako dobry przykład, że dba o sprawy wszystkich mieszkańców. Ale nie słyszałem o takiej kampanii, więc zakładam, że mieszkaniec Sopotu, osoba tam odprowadzająca podatki, decyduje o kierunku zmian odnośnie opłat za przedszkola. No to myślę, że bardzo źle się dzieje i tutaj chciałem zwrócić się do pani prezydent Hanny Gronkiewicz-Waltz, że tylko i wyłącznie traktuje swoją misję jako prezydenta miasta w kategorii rozkazów partyjnych. Ja rozumiem, że pan Donald Tusk jest szefem partii politycznej, do której należy także pani prezydent Hanna Gronkiewicz-Waltz i rozumiem, że jeżeli będzie jakakolwiek obniżka podwyżki, to będzie to tylko i wyłącznie w ramach kampanii wyborczej i w ramach decyzji partyjnej. Ja myślę, że niestety, ale mamy taki obraz warszawskiej Platformy Obywatelskiej i tak wygląda polityka miejska. Jeżeli spojrzymy na tą obniżkę podwyżki, którą na samym początku nazwałem farsą wyborczą, bo jak to wygląda? Czy to nie jest farsa, że tak naprawdę jest po kilku miesiącach, bo dokładnie od sesji 16 czerwca, kiedy głosami Platformy Obywatelskiej te podwyżki bardzo drastyczne i te, które spowodowały, że rodzice naprawdę poczuli oburzeni się na to, w jaki sposób są traktowani przez władze Warszawy, to jest proponowana lekka obniżka tych opłat.
A dodatkowo, to o czym mówił też Krystian Legierski, jest to obniżka tylko przedwyborcza, bo pamiętajmy, że tymczasowa, dlatego że od 1 stycznia wzrasta płaca minimalna i automatycznie, bo tak jest skonstruowana ta uchwała, którą Państwo przegłosowaliście 16 czerwca bieżącego roku, że automatycznie wzrasta opłata za przedszkola. Ale spójrzmy na kwoty. Jeżeli nawet w uzasadnieniu do tego projektu uchwały, nad którym dzisiaj dyskutujemy, to do godziny 16, jeżeli przebywają dzieci w przedszkolu, to nadal rodzice będą płacić miesięcznie ponad 30 zł więcej niż jeszcze kilka miesięcy temu, czyli do czerwca bieżącego roku włącznie. Ale co będzie, jeśli spojrzymy na największą grupę dzieci, która przebywa w warszawskich przedszkolach? Bo przypomnę tylko, że najwięcej dzieci przebywa do 9 godzin i powyżej 9 godzin w przedszkolach. Takie są liczby bezwzględne. Jeszcze jest kolejna kategoria do 8 godzin. I chciałbym wskazać Państwu radnym, tak samo chciałbym, żeby o tym wiedzieli mieszkańcy, że dla wszystkich, dla większości rodziców, to ta obniżka podwyżki nadal jest podwyżką w porównaniu do poprzednich stawek. I przede wszystkim, jeśli spojrzymy na przykład tą kwotę do godziny 17. Ja pamiętajmy, że w mieście stołecznym Warszawa większość rodziców jednak pracuje co najmniej 8 godzin. To zmusza ich do tego, żeby jeszcze przyjechać do przedszkola i odebrać swoje dziecko. Niewątpliwie nie jest to wcześniej niż do godziny 17, a w wielu przypadkach, bo dokładnie to jest ponad 20% dzieci, które przebywają powyżej 9 godzin i jest to tak samo jak najbardziej zrozumiałe. Rodzice chcą godzić swoje role zawodowe z rolami rodzinnymi. I ta instytucja przedszkola jest instytucją prorodzinną, która ma wspierać rodzinę. Ma wspierać rodzinę, żeby rodzice mogli pracować i mogli wychowywać swoje dzieci. Jeżeli okazuje się, że 30 tysięcy dzieci, to są dane z Biura Edukacji na kwiecień 2011, jeżeli jest tak, że 30 tysięcy dzieci przebywa 8 do 9 i powyżej 9 godzin, to tak naprawdę na 38 tysięcy, czyli 30 na 38 tysięcy będzie dzieci po prostu w przedszkolu Rodzice tych dzieci będą płacić zdecydowanie więcej. Oczywiście myślę, że bardzo ważny jest ten kontekst wyborczy i prawdopodobnie to on przeważył tutaj szale, że Donald Tusk po raz pierwszy, jak pamiętam, zainteresował się sprawami warszawskimi. Ja rozumiem, że jest kampania wyborcza, ale my 16 czerwca przekonywaliśmy Państwa do tego, żeby odstąpić od tak drastycznych podwyżek. Każdy z nas, każdy mieszkaniec, radny dysponuje stenogramem, ale także nagraniem z sesji 16 czerwca. Wtedy to pan prezydent Paszyński, odpowiadając na moje pytanie, wskazywał tą kwotę 12 milionów złotych rocznie zwiększonych wpływów do budżetu i oczywiście zastrzegał, że są to szacunkowe wpływy.